Dzień dobry widzowie, kolejny dzień w Cannes. Wstaliśmy, poklikaliśmy, a zaraz wjadą croissanciki i kawunia, kochani.
Widzowie, takie poranki w Cannes to jest coś pięknego. Właśnie najedzony croissancikiem. Piję sobie espresso.
A pyszne było. Espresso, o jak z jakiego wielkiego kubka pije, zobaczcie, to espresso jest dla jego.
Tak. Nie było, nie było, kurczę, małych kubków już, no to co miałem zrobić?
Ja to piłem espresso z takiego pięknego kubeczka.
Fa no to fajnie, że sobie znalazłeś. Cieszę się, że znalazłeś sobie ładny kubeczek mały na espresso.
A jeszcze jedno co zaraz machnę.
Espresso wypite, zero potrzeb.
Wracając, wracając do dywagacji. Espresso jest pite, fajka palona.
Croissant zjedzony.
Wszystkie y, bilety na następne trzy dni, które chciałem, wklikane.
Serio? Wszystkie już?
Widzowie, dzisiaj pada deszcz, pogoda nam nie bardzo dopisuje. Mnie złapał katar paskudny, e, więc jestem na Gripexie. Pierwszy dzień festiwalu, więc jak jest dobrze. E, więc rozwiązaniem na tą nieciekawą pogodę, w momencie, w którym do seansu mamy jeszcze ze cztery godziny, jest Hadesik. Umiał dzisiaj w nocy w ogóle epizod schizoidowy. Opowiedz, Stanisław.
No bo, no nie był epizod schizoidowy, bo nie wiesz, czy ich tam nie było.
Nie było tam żadnych komarów.
Ja tam byłem, mordo, nie było żadnych komarów.
Kurwa, rzeczywiście! Ja się byłem ogarniać przed chwilą, się goliłem. Cztery komary zabiłem w łazience podczas golenia. Mój look dzisiaj można określić jako na rybaka, bo mam kurtkę przeciwdeszczową, bo tam na zewnątrz pada deszcz, a mnie złapał cholerny katar wstrętny i nie chcę się zawalić tak, jak zrobiłem to w Wenecji, więc muszę się ciepło ubierać, więc mam i bluzę, i kurtkę. I mam nadzieję, że katar zaraz przejdzie, bo faszeruję się Gripeksem. A tymczasem my za moment wychodzimy, idziemy zjeść pizzkę, później idziemy przejść się po centrum festiwalowym, kupić sobie programy takie piękne papierowe, bo są ultra zajebiste. E, idziemy też kupić sobie torby, później na, na tarasik dla prasy, żeby też wam go trochę pokazać bardziej niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku trochę to w sumie zla, zlaliśmy. A później na Napoleona.
Widzowie najedzeni pizzą sześćdziesiąt dziewięć.
O czym Staszek nie wie.
Tak, Stasiu nie wie, bo on poszedł, mówi, o ja na spacer idę. I poszedł i łaził. Nie wiadomo gdzie, w deszczu w dodatku. E, a my, a my zmierzamy w kierunku pałacu, zajdziemy sobie zaraz do sklepu z pamiątkami, e, żeby sobie kupić programy, może czapeczki, może torby, jakieś takie inne rzeczy gadżeciarskie. Zobaczymy w ogóle, co jest w tym roku ładnego. Widzowie, zakupy zrobione, programy kupione. Ja kupiłem sobie jeszcze torbę, kupiłem sobie zapalniczkę, więc merch festiwalowy jest w pełni. Jeszcze tam chłopcy kupują, nie wiem, czy Łukasz czapki czasami nie kupi, więc też wam ją zaraz pokażemy. A tymczasem będziemy powoli zmierzać w stronę pałacu i press roomu. Na telebimach widać, że już jakiś ruch się zaczyna robić przy czerwonym dywanie. Widzieliśmy przed chwilą Woody'ego Harrelsona. A zresztą o, tam, tam jest. Złamał się!
Widzowie, pękłem.
Kupił, kupił przypinkę.
Pękłem, ale cudowna jest.
Ładna, bardzo ładna. Fajniutka palma.
Teraz będę ubierał do każdej marynarki i udawał, że jestem stary.
Co jeszcze kupiłeś? Pokaż zakupy, Szymon.
Jeszcze zapalniczkę.
A ja mam taką samą, tylko że czarną.
Piękną, różową ty tyciusią, taka jaka ma być.
Tak jest.
I program. Ale program jest bezpiecznie w tym miejscu, schowany.
Stasiu kupił torbę różową, widzowie.
No bo to jest kolor tegorocznej edycji, taki najbardziej prominentny.
Różową. I czapkę też kupił różową.
Jeszcze wiesz, co to znaczy prominent? Podejrzane.
Będzie
Co ty tu nakupowałeś?
Program.
oburzony.
Codzienna prasa, tym razem Variety. A po lewej stronie, po lewej stronie kino Debussy, czyli miejsce, w którym będziemy w sumie najczęściej oglądać te rzeczy na pokazach prasowych. Przed Debussy również jest czerwony dywan. Taki trochę mniejszy dywanik, bym powiedział, ale jest. I po tych schodach wszyscy wchodzimy na swoje pokazy prasowe. A teraz zmierzamy do centrum festiwalowego, do samego pałacu.
Ludzie się ustawiają do zdjęcia w przejściu, super.
No, ale widzicie, już czujecie ten klimat, już, już yy, zaczyna się tu robić tłoczno, już człowiek na człowieka nachodzi. Tu jest wejście do pałacu. Bonjour.
Thank you, sir.
Merci. Tutaj już ochrona na nas czeka, zaraz nam będą przetrząsać torby, jak to ma miejsce co roku i za każdym razem i codziennie.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że głębiej nas sprawdzą.
Tak? Chcesz, żeby ci pogmerali głębiej w torbie?
O, Jezus Maria, niech sprawdzą całą moją torbę.
<laughs> Jesteśmy już po kontroli osobistej, jesteśmy w pałacu, miejscu pełnym policji i dziennikarzy z całego świata.
Czekaj, sobie ściągnę.
Tutaj na dole mamy zejście do Marche du Film, czyli e, targów filmowych, jednych z największych na świecie, gdzie dystrybutorzy mogą kupować sobie filmy na cały e, aktualny sezon do dystrybucji z różnych krajów. A my wjeżdżamy e, na piętro drugie albo trzecie, na taras prasowy. Jedziemy na piętro drugie teraz, kochani.
No, czapka ładna. Czapka ładna, ja mam torbę z kolei. Jesteśmy już, kochani, na piętrze trzecim, zmierzamy w stronę dziennikarskiego tarasu. No i mamy to, jesteśmy. Piękne miejsce, miejsce wypoczynku, miejsce radości, miejsce darmowej kawy. A tutaj już tłumy dziennikarzy siedzą i pracują jeszcze przed otwarciem festiwalu. Kochani, zbliżamy się już do pierwszego pokazu, czyli do Napoleona. E, a wraz z pierwszym pokazem zbliżamy się również do nieodłącznego elementu każdego pokazu na tym festiwalu, czyli kolejek do wejścia, które ustawiają się już tuż przy wejściu do e, kina Debussy i ciągną się wiele, wiele, wiele metrów poza barierki. To jest ciągle kolejka do wejścia, kochani, ciągle. I ciągnie się jeszcze. Właśnie wchodzimy już na salę, na nasz pierwszy pokaz, czyli na Napoleona. Sala jest duża, ogromna, Debussy, to jest moja ulubiona w sumie z tych festiwalowych. Znaleźliśmy też miejsce, w którym przebywa Magnus van Horn, a to z prostego powodu ma wywieszony baner na balkonie i jest to absolutnie naprzeciwko festiwalu. Mam nadzieję, że Mati wam to przybliży w montażu, e, bo, bo z perspektywy kamery to tego nie widać, ale, ale uwierzcie na słowo, że tam, na tym balkonie, o na tym tutaj jest napisane The Girl with a Needle. I mieszka tam prawdopodobnie pan Magnus. Widzowie, czym by był kolejny odcinek vloga bez kolejnej ciekawostki o Marku Grechucie? Także top dziesięć ciekawostek o Marku Grechucie. Ciekawostka numer dwa. Marek Grechuta jest w sumie bardzo podobny do Napoleona. Obydwoje są bardzo odważni i brawurowi w swoich poczynaniach, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Pani, jak już wiecie, my byliśmy na Napoleonie, a Staszek w tym czasie co robił? Bo właśnie do nas dołączył. Na filmy nie chodzi.
Spałem. Odsypiałem. Nie, nie poszedłem na Napoleona z dwóch powodów. Po pierwsze, niedawno widziałem tą starą wersję, w sensie, no bo są różne wersje montażowe, nie? Ja widziałem tą...
Ten, ten remaster z dwa tysiące szóstego pewnie.
Nie, późniejsze chyba. Może kiedyś usiądę, jak będzie całość gdzieś dostępna, ale no nie wiem.
Nie wiem, czy nie będzie w ogóle na Netflixie, bo Netflix był wymieniony jako e,
Tak.
O.
główny partner.
No, jako sponsor.
To ciekawe. To zaskakujące w takim razie.
Widzowie, proszę zobaczyć, jak Stanisław jest ubrany. Krótki rękawek, rozpięta pod szyją, taki wiatr wieje, tak zimno jest, on chory będzie. O!
Dzień dobry Państwu.
Jest również kolejny przedstawiciel z Polski, Marcin Prymas, pełna sala.
Dzień dobry w pięknym, e, burzowym tam, I guess.
Tak, średnio pięknym. Jak ci się podoba? Pierwszy raz jesteś teraz, nie?
Nie, trzeci.
Trzeci! Ej, myślałem, że jesteś pierwszy. Dobra, no to ty już jesteś bardziej obcykany niż ja. Kiedy przyleciałeś?
E, dzisiaj rano.
No to super.
O szóstej chyba.
Wracając do Stanisława, widzowie, proszę mu powiedzieć, żeby on się ubierał cieplej, bo on będzie chory zaraz.
Jezu. Ale ja, słuchaj, Paweł, pokaż tam, pokażmy, że jutro premiera polskiego filmu.
A pok- już pokazaliśmy, już było.
A, no to ja spóźniony.
Ty zawsze spóźniony na wszystko, ty taki jesteś.
Ale oni z tego co wiem, to oni tu zmieniają czasem, a tam jest kadr z dziewczyny z igłą.
Ja nie wiem, czy oni tam nie mieszkają po prostu.
Wiesz co, tak, ale wydaje mi się, że to jest po prostu tak, że dystrybutor filmu, czy tam studio wykupuje konkretne mieszkanie i sobie wtedy promuje też film, nie?
No, tak, tak, tak.
I dlatego, no tu na przykład jest też jakieś ewidentnie studio, które ma kilka filmów i też jest Dziewczyna z igłą, jest na przykład to Lionsbron When the Lights Break, chyba jest po angielsku, no. I to jest ten film, a widzisz, a tu w ogóle są nordyckie filmy, to ma sens.
Na Liosbro to ja czekam w ogóle bardzo.
No może...
Ale pięknie ci flaga Unii za tobą wieje. Zajebiście.
Zielona granica trochę.
<laughs> Kochani, jesteśmy już po The Second Act, po filmie otwarcia.
dziesięć minut spada embargo.
No ale to będzie po embargo.
Ale ja wiem, ale tak tylko mówię.
No dobrze, za dziesięć minut spada embargo. A my jesteśmy e, na kolacji, będziemy jedli kebaba, mieszana, mieszana. Więc też jakaś recenzja pewnie wam wleci. Może dzisiaj od Łukasza, może on powie, jak mu smakowało.
Rano od Łukasza będzie.
A sam film, co?
Rano od Łukasza recenzja będzie.
Tak, recenzja rano, bo Łukasz wziął akurat na ostro. E, a sam film, Stanisław?
Świetny. Znaczy to jest yy, przede wszystkim, po pierwsze, ja podziwiam to, że Dupieux udało się z jednej strony zrobić film, który ma jakiś cel, chce coś pokazać, a z drugiej strony nie traci przy tym tego swojego charakterystycznego stylu, więc to jest zarówno świetna zabawa, jak i po prostu coś ciekawego, coś, co uważam na przykład nie udało się tak w stu procentach yy, przy Janiku.
Wyśmienity.
To jest też twórca, który dojrzewa bardzo, mam wrażenie, z tymi filmami i to jest też yy, rewelacyjny film na otwarcie Cannes po prostu, film, który rezonuje idealnie z tematami, który jest bardzo aktualny, który opowiada o kinie na świeżo, z masą dobrego humoru, takiej dobrej satyry, naprawdę błyskotliwej, ale też to jest dla mnie niesamowite, że dosłownie chwilę przed seansem czytaliśmy te doniesienia o tym, co Coppoli się odwalało na planie przy Megalopolis, filmie, który tu zaraz przecież premieruje za dwa dni.
To prawda. Takiej błyskotliwości.
Tymczasem ten film tak bardzo przyśmiewa wszystkie te zachowania, złe zachowania wobec tych takich niższej rangi członków ekipy, w sensie takim naznaczym.
Dobra, zostaw coś na studio. Będziemy zaraz, jak
No.
To studio będzie tak długie?
wrócimy w sumie, kochani, jak wrócimy, to nagrywamy studio, więc e, na studiu będziemy dłużej rozmawiali o...
A ja recenzję piszę. To jak już oglądacie, to pewnie już jest. Jak to oglądacie, to już jest pewnie i studio, i recenzja, nie?
Tak, tak. Widzowie, jest kepsior, to jest ten dobry co rok temu.
Pomidorek wyciągnięty, bo się nie jest pomidorkiem.
Jak nie pomidor najlepszy?
Nie, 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 surowy nie. Przerobiony jest super.
Test smaku dla widza.
Fryteczki jak fryteczki, zwykła frytura. Dziwne rozwiązanie z brakiem sosu w środku, ale dobry. Solidny kepsior. Aczkolwiek w Polsce takiego bym nie dostał.
No. On jest bardziej w klimacie takiej pity, w sensie takiego grosa.
Mhm. Powiedziałbym, a nie, jest sos. Ej, no to w ogóle super. Bardzo dobry. Mógłby być większy, ale jestem giga głodny, więc...
Kochani, najedzeni po dobrym filmie zmierzamy do naszego mieszkania, żeby nagrywać wam studio, więc w tym momencie, w tej nieprzyjemnej aurze deszczowej się z wami żegnamy na dzisiaj i widzimy się jutro rano. Jutro już bardzo intensywny dzień, pięć filmów wklikane.
Dzisiaj jest ten, wrzuciłem tą, tego E, to, to, to nagranie, jak pan Fromage przemawiał.
O Jezu.
Pan Fromage.
Ja nie wiem, co on mówił, ale bujało, no bujało.
Także żegnamy się z wami, widzowie. Papa, do jutra. Dzień dobry, słodki książę. Wstajemy na klikanko.
O kurwa, a jeszcze mnie nagrywa z rana, super. Aaaa.
Widzowie, kolejny dzień w Cannes. Czuję się fatalnie, gardło mi boli bardziej niż wczoraj, katar mam większy niż wczoraj. Powtórka z Wenecji się zapowiada, ale oby nie, w sensie obyśmy nie musieli wracać. Zero potrzeb, Daddy Kirów wklikany w pierwszym dropie biletów, teraz jeszcze na Horizon popoluję, ale humor już gituwa. I jeszcze poluję oczywiście na uzupełnienie seansów z poprzednich dni, czyli na Bird i na Megalopolis. Zaraz powinien być drugi, drugi drop biletów, więc liczę, że sobie to spokojnie wklikam. The Substance też wklikałem, więc, więc jest fantastycznie. Obydwa pokazy prasowe, więc będzie po nich info dla was, czy dobre, czy niedobre, ale nie ma raczej szans, żeby obydwa te filmy były niedobre. W ogóle wczoraj nie zrealizowaliśmy tego studia, bo byliśmy zmęczeni, deszcz padał i się nie dało, więc zaraz jak zjemy croissant, to będziemy to robić.
Śmieszny fun fact, jak powiedziałem te, te croissanty z czekoladą, pani wygląda, jakby chciała mnie udusić. <laughs>
Widzowie, studio już w miarę rozstawione, jeszcze tylko dopinamy kamery, chłopcy już siedzą, więc zaraz kręcimy.
Tam mamy jedynkę. Więc widzowie, właśnie zakończyliśmy nagrywanie e, pierwszego studia. E, ja jestem absolutnie przesiąknięty wodą, dlatego że nie przewidziałem tego, że e, tutaj, tutaj o, gdzie są fotele, deszcz będzie zacinało.
E, no, trochę, trochę wody mamy.
Tak, deszcz będzie zacinało na mnie.
Ej, Paweł, zdejmij to, bo ci...
Matko bosko, kochano, co tu się wyrabia? A wyglądasz jak taki pirat.
No. Jeszcze z tym...
Gapisz mi się na bęben? Spojrzałem tylko. Widzowie, ruszamy pomału w kierunku e, centrum festiwalowego, idziemy do kina Miramar. Tym razem na Szymona z Gór.
Na Szymona z gór.
Tutaj? Widzowie, ultra pada.
Jedź do Francji w maju, mówili. Będzie słońce.
Cieplutko.
I jeszcze tak jeżdżą te Francuzi, że oblewają ludzi. Ani doszliśmy w ten burzowy dzień pod salę Miramar, gdzie będziemy oglądali Szymona z góry. Deszcz przestał padać.
Z góry.
Z góry. No z góry powiedziałem, dobrze powiedziałem.
Pomyliłeś ostatnio. To już automatycznie, ja już tą samą rolę odgrywam całą.
Ostatnio tak. <laughs>
Tego, tego nikt nie zobaczy, nie ma dowodu. To prawda. A tam gra super aktor, główną rolę gra Lorenzo Ferro. To jest aktor, który miał super rolę w tym, w Aniele, taki klimatyczny, gangstersko-kryminalny, o młodym chłopaku. Zobaczysz plakat i zrozumiesz, o co mi chodzi.
O wow, dobra.
No.
Wygląda fajnie. Widzowie, Stanisław wziął lody i frytki.
Bo tu nie ma nic innego niż frytki wegetariańskiego. Nic się nie znalazło.
Nie no, są rzeczy chyba wege.
Gdzie? Nie ma. Nie ma żadnych, naprawdę.
Nie ma? O nie. Ale takie połączenie to będzie niedobra.
Chore. No i to nie będę tylko naraz jadł, zjem jedną, potem zjem drugie.
Kochani, jesteśmy już po pokazie Wild Diamond. Wyszło nawet słoneczko i to bardzo dobrze. Pewnie po tym, jak dobrym okazał się filmem Wild Diamond. Pogadamy o nim na studiu, więc tylko napomykam, że, że jest wyśmienity. To, miał, to był film, który miał jakby wszystko, żebym go znienawidził, a sprawił, że go pokochałem i trochę nawet pokochałem gatunek coming of age, bo tym w sumie jest ten film w, w pewnym sensie. Trochę stylu Bakera, trochę stylu Andrei Arnold, a więcej, więcej będzie pewnie na studiu, gdzie sobie pogadamy o nim. E, tymczasem mnie czeka już za moment e, otwarcie sekcji Un Certain Regard z filmem Lios Brut. E, a tutaj chłopcy mają trochę czasu dla siebie przed pokazem prasowym Van Horna o dwudziestej drugiej, więc jeszcze dzisiaj dwa filmy, e, całkiem, całkiem fajny dzień. No i oczywiście jest ze mną też Paweł, który pije sobie piwko, ja piję kawcie.
Francuskiego podatku.
Tak, na koszt francuskiego podatnika piwo to jest najpiękniejsza rzecz pod słońcem. Jak gdyby nie to, że, że jestem na, na lekach, bo staram się leczyć mój katar i kaszel, to też bym sobie machnął taką piękną koronkę. A tak muszę zadowolić się kawą, która też jest bardzo, bardzo dobra. Chłopcy mieli być z nami na Wild Diamond, a się nie udało.
Oj, był, pro... był problem, widzowie.
Co to się stało? Co to się stało, widzowie?
Francuz oszukał, no co mam dużo mówić.
Francuz oszukał autobusy jak co roku.
Ko ko kontekst jest taki. Z autobusem się tutaj jedzie mniej więcej dwadzieścia minut, potem się idzie jeszcze z pięć minut na piechotę, więc trzeba sobie wziąć tak czterdzieści pięć minut na przetransportowanie się, prawda? My mieliśmy ten film na godzinę szesnastą, wyszliśmy przed piętnastą i byliśmy po szesnastej, ponieważ trasa z piętnastu minut zamieniła się w godzinę ponad jazdy autobusem. Ulica była zamknięta, e, ruchem kierowała policja, ewidentnie nikt nie wiedział, jak się zachować, no i tak to widzowie nam minęło. Zamiast tego poszliśmy sobie na e, film z sekcji Cannes Classics i było to, e, był to film z, z nurtu Cinema Verite o e, fotografii, który pokazywał swoje zdjęcia, opowiadał swoje życie, dwadzieścia lat ze swojego życia.
Brzmi jak absolutna nuda.
Całkiem... Nie, wiesz co, ca- za- zaczynało się nudno, ale potem się wciągnąłem e, i, i było całkiem przyjemne.
A Wild Diamond sobie wklikajcie na kiedy indziej, bo jest znakomite.
Na dwudziestego piątego sobie wklikam, bo już nie będę sobie rozpierdzielał e, planu.
Jest super. Jest super. E, natomiast Szymonowi udało się wklikać na premierę.
Tak, totalnie losowo, bo ja nie idę na otwarcie z Lios Brut, <laughs> jak to się mówi.
E, I cały czas szatuję na to Liosbrot, ale się nie udało. I w pewnym momencie pojawiła się premiera właśnie Magnusa von Horna, z Magnusem von Hornem w sumie, na dobrą sprawę. E, I myślałem, że to Liosbrot, więc klikałem bardzo szybko. I nagle tak patrzę na Łukasza, mówię, ty patrz, mam trzy razy dziewczynę z igłą, oddam za Liosbrota. Łukasz mówi, ty jesteś na premierze. Mówię, jakiej premierze? No zobacz tu, z Magnusem. Ja mówię, o! No i tak wyszło, że zaraz idę się przebierać w gajer. Jestem częściowo w gajerze, muszę być jeszcze bardziej oficjalny.
Wielkie zwycięstwo Polaka, Polska górą.
Tak jest. Biorę Osmosa, będę coś nagrywał, zobaczymy. Dobra widzowie, e, próbujemy przetransportować się powoli do, a, do naszego apartamentu, żeby się przebrać. Apartamentu, <laughs> do mieszkanka, żeby się przebrać.
Nie no, apartamentu, można tak powiedzieć. Ładne jest.
A, no i tak jakby w drodze powrotnej nie jest lepiej z autobusami, także e, możecie zobaczyć, co tutaj się dzieje. Witajcie ponownie, już jestem pięknie ubrany. Idziemy na premierę i idziemy tym razem na piechotę, żeby przypadkiem się nie spóźnić. Patrzcie widzowie, jaki ten tunel jest super.
Obydwa prowadzą do tunelu, ale...
Jest trochę...
Rozumiem, że ej, żebym trochę dłużej trzymał głowę pod nim.
<laughs> Jest trochę niekompaktowy, ale patrzcie. Wchodzimy pod wodę.
Jest ładny, jest klimatyczny. To jest, bo to jest inspirowane książką w ogóle. Nie no.
Tutaj jeszcze tak bardzo klimatycznie miga światło.
Są tu menu. O Jezu.
O, i zobaczcie, piękna pogoda. Zaczyna się rozpo... rozpo... Boże, zaczyna się rozpogadać.
Zaczyna się rozpowiadać.
<laughs> No dobra.
Jezus.
E, było przez chwilę rozpogodo- rozpogodzone. E, no i co? Idziemy na, na dziewczynkę z igłą, czy dziewczynę z igłą.
Bardzo ładny. Dziewczyna z igłą.
Dziewczynę z igłą, jak to bielski, piękny polski tytuł brzmi. Tam w tle jest pałac, który świeci, ale nie zobaczycie.
To jest pałac na pewno? To jest
Nie, pałac,
Nie?
hotel.
pałac jest zasłonięty.
Widzowie, była krótka pauza, żeby znaleźć film, nazywał się Hancock. I to dosłownie był film o Menelu superbohateru, superbohaterze.
Jezu. Jak dobrze, że tacy ludzie są naprawdę.
No.
I że o panu Marianie powstał film z granicą.
No i mówiłeś, że myślałeś, że ten film był o czymś zupełnie innym.
Tak, bo on ma taki plakat, że jest po prostu gość na zbliżeniu w czapce i okularach. Ja myślałem, że to jakiś sportowcu po prostu. W jakimś skoczku narciarskim.
On tam skakał dużo w tym filmie, było taki, wiesz, Superman ten, landing, nie? Takie husz.
Jezu.
Fajny był, muszę sobie odświeżyć.
To ma sens jako superbohater, że wiesz, że on jakby jest naj, najszybszą osobą, która może zareagować.
No słuchaj, zawsze na dzielni, zawsze.
No, zawsze broń dzielnica.
Wie o co chodzi.
Nie musi za dużo spać.
Dokładnie, dokładnie tak.
A jeszcze magiczne trunki zażywa trochę. Ma, wiesz, polepszają supermoce.
No a jak?
Kochani, tym razem zakończenie dnia wydziruję ja, dlatego że chłopaki są bardzo padnięci, a jakoś to trzeba zakończyć, więc żeby nie przedłużać, powiem tak. Liosbrot, wspaniały film, e, Dziewczyna z igłą, bardzo <laughs> dzielący nas film w tym momencie, ale o tym na pewno więcej porozmawiamy na studiu, natomiast to będzie w następnych dniach, bo teraz musimy przynajmniej te cztery godziny snu przed porannym pokazem Furiozy, na który wszyscy się bardzo ekscytujemy. Eee, Ojej, patrzcie, jaki podekscytowany Szymon. Szymon w ogóle był na e, premierowym pokazie e, Dziewczyny z igłą, więc odstawiony jak szczur na otwarcie e, kanału.
Dziewczyny z igłą.
Tak jest, dziewczyny.
To w sumie blisko do kanału ma, więc...
No, ale o, o, tym, o tym porozmawiamy na studiu.
Nie porozmawiam, bo jestem realizatorem.
Pamiętajcie, żeby studia... Pamiętajcie, żeby studia e, śledzić również, bo nie tylko vlogi tutaj robimy. E, tak więc do zobaczenia rano. E, s-, albo przed, albo po pokazie Mad Maxa.